Cześć, tu Seba, Super Sebuś. To są TACERFOODy. TACERFOODy. To jest TACERFOOD, czyli festiwal TACERFOODa, czyli vany z jedzeniem. Auta z jedzeniem na kółkach. Festiwal dzisiaj. Olsztyn, 27 kwietnia czy 8. Ważne, że jest. Odbywa się. Mało ludzi, bo nie, mało jest zainteresowanie. Trzeba to kupywać. To nie jest wszystko za darmo, to trzeba przyjść z pieniędzmi i wydać hajs. Jest piwo, można sobie kupić. Także spoko, na pewno będzie fajnie.